A więc Midgard. Ziemia znajduje się praktycznie na granicy, którą dzieli centralna, sprzyjająca dla życia część galaktyki. Tutaj podkreślam, że Midgard jest opisane jako Ziemia, a tutaj chodzi o jądro tego mikrokosmosu wraz z pałacem. I rzecz najważniejsza, energii Ingili. Tak to opisują mity, te początkowe, starożytne przekazy. Wszystkie te braki wyraźnie widoczne są nawet w ramach naszej planety, na biegunach, tam gdzie jest zimno i lód, na równiku, dlatego że im bliżej do centrum galaktyki przy planetach jest po kilka słońc. Cała ich powierzchnia równomiernie nagrzewa się, w tym od strony jądra galaktyki. Ludzie nie potrzebowali tam ogrzewania w pomieszczeniach, ani ciepłych ubrań. Najprawdopodobniej też nie cierpieli z braku pożywienia i wody. To była strefa duchowa. Całe ich działanie skierowane było na przekazywanie wiedzy i oczywiście na rozwój duchowy. Wedy twierdzą, że w starożytności ktoś zwany Czarnobogiem postanowił obejść wszechświatowe prawa wspinaczki po złotej drodze rozwoju duchowego, zdając ochronne pieczęcie z ukrytej starej mądrości swojego świata dla światów. Z tego co wiemy, w mitologii ten Czarnobóg, czy też Bóg Nocy jest określany jako zły, a w istocie może chodzić o źródło, o samego Stwórcę. Tak więc z godności do niego zejdą ochronne pieczęcie z ukrytej starej mądrości wszystkich światów najwyższych i tych najbardziej szlachetnych. Za to tutaj jest połączone inna nazwa, Białobóg połączył jasne siły w obronie boskich praw, w rezultacie czego rozwiązała się Wielka Assa, czyli ten Białobóg Rozłączył jedność, jakąś tam zgodność i tak powstała wojna z ciemnymi mocami z niższych światów. Także to wszystko trzeba interpretować i patrzeć na to, jakby było odwrócone wszystko do góry nogami. Jedynie przez te sito niebocentryzmu można jakoś tam dojść do pewnych wniosków. Tutaj są nowe informacje. Ludzie zostali uprzedzeni przez wielkiego żercę, Zbawiciela o czekającej zagładzie Darii wskutek wielkiego potopu i zawczasu zaczęli przenosić się na eurazjatycki kontynent. Zostało zorganizowanych 15 wysiedleń z Darii. W ciągu 15 lat ludzie przenosili się kamiennym przesmykiem między wschodnim i zachodnim morzem na południe. To znana teraz nazwa kamienny pas Ritpiejskiej albo Uralskie Góry. Odbyło się pełne ich przesiedlenie. O tym już wspominałem w pierwszej części historii źródła. Część ludzi uratowała się na niedużych obiektach latających. O, i tutaj jest nowa wzmianka o tym, że z tego co wiemy, jak Hiperborejczycy dostali informację o tym, co będzie, dostali jakieś instrukcje, najprawdopodobniej, żeby się ukryć pod ziemią. A tutaj mamy też wersję, że oni posiadali swoje już pojazdy i tymi obiektami latającymi udali się na orbitę okołoziemską i wrócili po potopie z powrotem. Inni przesunęli się, teleportowali na drugą stronę wrót międzyświatowych do gmachu niedźwiedzia w posiadaniu Ariów. Tutaj też będę później może mówił coś o tych wrotach międzyświatowych. Czy to chodzi właśnie o bieguny i o te przejście z powierzchni Ziemi do środka Ziemi lub na odwrót.
Także po wielkim potopie nasi wielcy przodkowie zasiedlili praktycznie tą dużą wyspę we wschodnim morzu, nazywaną Awanturnik. Najprawdopodobniej tu chodzi o tą legendarną Atlantydę. Także to jest taka zastępcza nazwa ta Atlantyda. Pierwotna nazwa to jest Awanturnik i tam udali się właśnie Asowie, czyli pra-Ariowie, tak? Późniejsi Słowianie czy Sławianie. Teraz to terytorium zachodniej i wschodniej Syberii, skąd zaczęło się rozsiedlenie świętej białej rasy na 9 stron świata. Na północy, w dolnym biegu, między Obem a Uralskimi Górami, Syberia właśnie, bardziej na południe wzdłuż brzegów Irtysz, znajduje się właściwie Białowodzie, bardziej wschodni od Syberii, po drugą stronę Obu znajduje się zatoka. Na południe od zatoki znajduje się Lugroje, które dochodzą do Iryjskich Gór. No to są mongolskie Ataju. Także obszar potężny. No, tutaj nam się praktycznie wyłoniła także ta legendarna Tartaria. Jej cały zasięg został rozniesiony na 9 stron światów. Aż tylko z tego co wiemy, to był ten chyba już drugi etap oddalania się od źródła, czyli ten kraj Był praktycznie już widmem tego, co już było. Jeszcze tamci pierwotni Asowie w jakimś tam procencie pamiętali i korzystali jeszcze z sił natury. Wtedy, tak jak już mówiłem w poprzednim odcinku, nastąpił ten rozłam zapewne na tych, którzy chcieli po prostu powrócić do swoich pierwotnych korzeni, ale tutaj już się rozrosła ta nowa cywilizacja. Od tej pory był gród Asgard, czyli wtedy nazywała się ziemia Asgard. No i po dzień dzisiejszy tak wtajemniczeni mówią, że to jest Asgard. Nazwa Asgard to jest od As, właśnie od Aryjczyków, Hiperborejczyków. Gard to chodzi o gród, razem gród. Gród tak zwanych tych bogów, uznawali się już za bogów i właśnie źródło odłączyło się z tego powodu, że oddawali cześć swoim przekaźnikom, czyli drzewom, kamieniom, całej naturze. Zapomnieli o tym, że najważniejsze jest źródło, a nie sam przekaźnik. Także jest tutaj nawet opisane, że później ta ziemia Asgard została jakby zburzona. Jest teraz jakby na ruinach. Starzy ludzie, dzieci i kobiety chowali się w podziemiach, a następnie odeszli do pustelni. Tak więc ci tak zwani biali bogowie Asy, zwiedzeni złotem też przez krasnoludy, które już tam istniały, to stworzyli państwo Egipt. Właśnie biała rasa wielkich Asów stworzyła Egipt i tam przekazali ludności miejscowej 16 tajemnic umiejętności budowy tak zwanych mieszkań i świątyń.
Jest botaniczną istotą samotwórczą. Ten opis daje informację o mikrokosmosie jądra w środku Ziemi, która jest niebem, a niżej jest piekło, skorupa Ziemi, drugie wnętrze. Według przekazów Midgard znajduje się dokładnie pomiędzy piekłem Niflheim lub Helgard, a niebem Asgard. Czyli tutaj wynika z tego, że Ziemia jest ziemioniebem, czyli mieszkając w środku Ziemi jesteśmy po części bardzo blisko nieba, a wręcz w niebie, a centrum tego nieba jest mikrokosmos, jądro. Jeżeli byśmy myśleli tak jak NASA, że żyjemy tylko na powierzchni Ziemi, to jesteśmy bardzo oddaleni. Śródziemie przed atakiem tych tak zwanych olbrzymów, właśnie samo znaczenie Śródziemia mówi wiele. Myślę, że to jest śród, czyli mikrokosmos pośród Ziemi, czyli Midgard był połączony z Asgardem tak zwanym tym mostem Bifrost. Śródziemie oznacza, że to jest środek Ziemi, centrum, czyli mikrokosmos z pałacem. Nazwa Midgardu wskazuje na znajdującą się w środku ogrodzoną przestrzeń. W centrum Midgardu leżał Asgard, czyli Ziemia była w centrum źródła pałacu. Najprawdopodobniej też te lasy powstały z włosów olbrzyma, to twierdzi mitologia, tam podaje mitologia. Jego czaszka natomiast stała się sklepieniem niebieskim. Mózg, który z niej wypłynął, dał początek chmurom widocznym na niebie. To jest takie metaforyczne. No, patrząc na te wszystkie zdjęcia z gór Te wszystkie skały, które ukazują obraz gigantów, wychodzi na to, że ta obecna Asgard jest zbudowana na szkieletach tych upadłych istot, które zostały najpierw chyba zatopione, potem zamrożone, albo w odwrotnej kolejności jakoś to było. Najpierw były chyba zamrożone, tak, w bardzo szybkim tempie. Ta cywilizacja, która była potem, została właśnie zbudowana na gruzach tych szkieletów. Topografia Midgardu jest tożsama z Asgardem, który został oddzielony od siedziby generacji Asów, która została przeniesiona do nieba na ziemię. Midgard znajdował się więc ostatecznie nad Asgardem ziemią. No, już tu wspominałem, że <clears throat> Asowie już byli, tak? W tym jądrze źródła na jakiś tam krótki czas. Potem musieli powrócić. Opis powierzchni Ziemi na rubieżach wschodnich, północnych i południowych Midgardu znajdował się Utgard. Kraina zewnętrzna jest tu podana, zamieszkana przez olbrzymy. Kolejno były to na wschodzie za Żelaznym Lasem Jotunheim. To są takie opisy tej zewnętrznej struktury powierzchni Ziemi. Następnie na południe oraz kraina była lodowych olbrzymów, gigantów. Są podane nazwy, ale nie będę ich przytaczać. Na północy to były wejścia na bieguny właśnie. No, z najnowszych informacji niebocentrycznych chodziło może nie o ten Utgard, krainę zewnętrzną, a Nibit, czyli niebyt. W naszym pojęciu chodzi o Nibit, tak zwany. No, to się kojarzy z niebytem, czyli tam była tylko jakaś powierzchnia i otchłań. Wszystkie te krainy od Midgardu oddzielały liczne granice. W przypadku Utgard były to rzęsy Ymira. Z Asgardem Ziemia, Midgard, kosmos łączy tęczowy most Bifrost.
Czyta się Bilrost, bo tak, Bilrost, tęczowy most. To praktycznie portal albo z góry Hermon, czy też chodzi o właśnie wejście na bieguny, ale Bifrost w mitologii nordyckiej to jest płonący tęczowy most. Tylko tutaj chodzi, że słowo od Bifrost, czyli frost, to jest jednak coś zimnego, lodowatego. Tutaj nam się kojarzy właśnie, zapodane były informacje od niebocentryków z Królewskiej TV, że chodzi o firmament, że to ten firmament jest tym tęczowym pomostem, jakby portalem do innego wymiaru, do tego mikrokosmosu. Bifrost ma ulec zniszczeniu w czasie Ragnaroku, coś takiego, zwalając się pod ciężarem przychodzących po nim gigantów i potworów. Nie wiem, tutaj jest opis jakby przepowiedni na przyszłość. Z kolei przepływające przez Midgard rzeki strefy kosmiczne oddzielały go od krainy umarłych. Niflheim, księżyc lub inne to może. Eddy wymieniają tutaj jako Slit, Gjorm, hucząca oraz Lepit. Silt pełna jest broni, a dwie ostatnie wpadają na północy do krainy umarłych, znajdującej się z bramą trupów. W Eddzie poetyckiej mowa o żelaznym lesie Lamvid, albo to jest Larnvidr, który miał oddzielić Midgard na wschodzie od Utgardu, krainy zewnętrznej zamieszkanej przez olbrzymy. Midgard stanowi centrum światów, więc tutaj mamy kolejny dowód na to, że to jest jądro mikrokosmosu w środku Ziemi. I nie bez powodu na tym wykresie, albowiem i tak jest w mitologii, Midgard, świat ludzi, jest w środku. Mamy taki nawet opis. Schodząc z tęczowego mostu, czyli z firmamentu, najprawdopodobniej wchodzi się na zieloną równinę.
Idwal. Natomiast najbardziej wysunięte na południe jest Gimla, siedziba tak zwanych tych bogów, czy też asów, że się mieli się za bogów takich wzrostu ego. Podtrzymywana jest przez czterech krasnoludów właśnie: Austriego, Westiego, Nordiego i Sudriego. Inna teoria mówi, że Asgard był rajem wojowników i miejscem, gdzie przybywali właśnie ci tak zwani rzekomi bogowie. Prowadziły do niego setki drzwi. Belkami były włócznie, a dachówki tarcze. Wojownicy opuszczali pałac zmarłych tylko po to, by ćwiczyć się w sztuce wojennej i wojskowej. W środku Asgardu, ziemi, nieba, rośnie wielki jakby jasion, zwany Yggdrasil. Nad nim rozpościerają się konary trzymające cały niebioskłon. Ma trzy korzenie, które docierają do wszystkich światów. No było to, mamy opis tych właśnie wielkich drzew. To się mówi na te drzewa, drzewa niby Edenu, tak? Które podtrzymywały firmament. Jednym z nich czerpali właśnie soki właśnie z tego, z Asgardu. A spod tego Yggdrasila bije źródło Urd, nieskazitelnej wody, której łyk daje poznanie przeszłości. Więc bardzo ważna wiedza to jest właśnie historyczna. Kto ma wiedzę o przeszłości, może mieć władzę nad przyszłością. Pod nim mieszkają też normy, albo to są norny, podlewające go codziennie. Drugi korzeń Yggdrasila sięga aż do Niflheim, gdzie wąż, tutaj opisany jako Nidhogg, podgryza go i zatruwa jadem. Gdyby nie Norny, z jego powodu usechłby on z nim cały świat. A trzeci korzeń sięga do Jotunheim, gdzie przy cudownym źródle siedzi Mlimir, mędrzec, zwany tak stąd, że codziennie nabiera wody w swój róg. A ten róg to jest Galan.
Tak zwany ten Odin, za jego pozwolenie napił się z jego kielicha z oceny oka. Czyli tutaj jest też analogia Odyn do Satan, znak jednego oka, znak także pirata, tak? Czyli ta symbolika z przykrytym jednym okiem albo bez jednego oka. Wiadomo, co oznacza. Ten sam Odin właśnie zawłaszczył sobie ten Midgard, pojęcie pałacu. No. Chciał być władcą, tak, stwórcą. Tutaj na to wychodzi. I próbował się dostać do tej wiedzy o czasie, jaka jest przyszłość. Szukał cały czas tej wiedzy. No, wracając na ziemię do Asgardu, są tu opisy, że to była bardzo piękna kraina wiecznej wiosny. W niej stoi gród właśnie Asów zwany Gladsheim, pokryty złotem. Odebrany jednak Asom Hiperborei, tak, przez upadłych. Może odebrali sobie sami to sobie, wkraczając na ścieżkę ego.